Mamy w końcu wiosnę, przynajmniej kalendarzową. Dzisiaj troszeczkę cieplej po kilku dniach, znaczy wielu dniach zimna. I tutaj pszczółki z pyłkiem wracają. O, jedna zmęczona mi na ręce usiadła. Siedzi, odpoczywa, odleciała. Pszczoły mocno kursują. Bardzo ładnie pyłek przynoszą. Oby kilka dni było fajnej pogody, żeby coś nanosiły. Fajnie by też było w końcu przez weekend, żeby było ciepło, żebym ja mógł do pszczół zajrzeć, bo jak na razie jak się pracuje, to nie ma kiedy. Ale pyłeczku noszą. O, trochę też nie jest za ciepło. O, tu siedzą mi na ręce. Z pyłkiem odpoczywa, odleciała. Sobie odpoczywa pszczółka. O, następna zmęczona. A odlatuje z pyłkiem pięknie. Tu pozostałe ule też wracają. O, po dwie na ręce siedzą. O, tak z pyłkiem sobie wygląda.
Najfajniejsze to te ule, takie stare ule. Odkłady w nich porobione, zazimowałem w nich pszczoły. Tylko dennice są dadanowskie, a reszta tak rzucona, ale tu pszczół chodzi. To jest ciekawe, w takim starym ulu, trochę z drzewa zbitym, a pszczółki bardzo silne. W sumie to dzisiaj taki na tyle jest ciepło. Chyba fajnie wierzby nektarują, bo widać, że pszczoły bardzo, bardzo intensywnie latają. Myślę, że troszkę pyłku powinny nanosić za taki ładny dzień. Tutaj przez jeden wlotek chodzą. Oj, tu pszczółek czeka w kolejce. Ale ładne widoki.
Tu zmęczone czekają na daszku. Odsunę się im, nie przeszkadzam, bo wraca ich tu bardzo wiele. Mnóstwo pyłku.